Cześć, z tej strony Joanna i witam Cię w odcinku, gdzie zbudujemy razem podłogę. Do skonstruowania podłogi użyłam trzech płyt O S B o wymiarach dwa i pół metra na metr dwieście pięćdziesiąt.
Dzień dobry.
Panie to
Ale super.
Tak?
Mhm. Pod tym miała.
Trochę, bo... No. A silnik jeden i dziewięć diesla, nie?
Dwa pół.
A, dwa i pół diesla.
Przed położeniem płyt O S B na moją warstwę Alufoxa dokładnie ją wysprzątałam i wiem, że była to dosyć marna robota, ponieważ musiałam ją sprzątać jeszcze raz przed przyklejaniem, ale miałam satysfakcję, że coś robię. No dobra, spróbujmy wpakować pierwszą część sklejki na podłogę i zobaczmy, jak to wygląda. Postawię Was tu na podłodze, żebyście byli bezpieczniejsi. Nie przyklejam jeszcze, bo tu chcę zrobić element taki... Jeszcze nie wiem, chyba nie robię tu schodku, bo to jest schodka, bo tu jest za mało miejsca na schodek. Ale jeszcze to obmyślam, więc albo bym to troszeczkę wycięła, albo bym to zabudowała, żeby to była stabilna konstrukcja pod tym. Na chwilę obecną wygląda to już tak.
Nie wiedząc, co mogłabym zrobić z tą przestrzenią pod podłogą, zapytałam się Was, co Wy sądzicie, co Wy byście zrobili na moim miejscu i daliście mi znać, że super by było mieć tam półkę. Więc właśnie to robię. Buduję półkę.
Um, wszystko wchodzi i weszła część ta płyta, czyli, czyli część półki i zmieściła się też... Boże, słów mi brakuje. Teoretycznie mogłabym pojechać po kawałek kantówki, ale w sumie po co? Spróbuję to zrobić z tej. Mam mamuta? Więc jakoś pyknie.
Zaznaczyłam sobie krawędzie, żebym najdokładniej wiedziała, w którym miejscu mogę ciąć, żeby półeczka wyszła równa. To była moja pierwsza przygoda z otwornicą. Nigdy wcześniej jej nie używałam i zupełnie przez przypadek znalazłam ją u mojego taty w garażu, więc stwierdziłam, no dobra, jedziemy, będzie przynajmniej łatwiej niż wyrzynarką. I trochę miałam problemy, ale to głównie przez wiertarkę, której używam, bo jest bardzo stara i po prostu wylatuje z niej <laughs> jej zawartość. Chodzi o to, że trzeba ją zaciskać ręcznie, a ja nie mam często wystarczająco siły, żeby to zrobić poprawnie, a jeżeli już to zrobię, to mam problem, żeby, żeby wyjąć przykładowo wiertło. Trochę smutne to wyszło. Okej. Pierwszy raz. Na czymś muszę się uczyć. Lepiej, że to jest półka pod podłogą, która jest niewidoczna, niż półka, która miałaby być super widoczna. A wiem, że jak będę robić tą super widoczną, to będzie to wyglądać o wiele lepiej. No, wyszło tak trochę, tu idzie w dół, a tu idzie delikatnie w górę. Ale to co? Nie? Robiliście to już kiedyś? Czy wam za pierwszym razem zawsze wychodziło wszystko równo? Następnym razem będzie lepiej, nie? Przymierzę to. Na sam koniec nałożyłam dwie warstwy bejcy w kolorze orzecha włoskiego i tak to wyglądało. Ja jestem bardzo zadowolona. Jest w stylu, jaki chciałam osiągnąć. A Wam dzięki za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Cześć!